Przedstawiamy Państwu fragmenty spektakli, które zagraliśmy online na scenie Teatru Monopolis w Łodzi. Spektakl improwizowany zawsze powstaje dzięki inspiracjom zgłoszonym przez widzów, w tym wypadku za pośrednictwem czatu. Jeśli nie zetknęliście się z improwizacją teatralną, będzie to do niej dobry wstęp. Aktorzy nie wiedzą, co ich czeka, muzycy improwizują razem z nimi. Jak za chwilę zobaczycie, nie wszystko zawsze się układa po myśli występujących, ale na scenie, jak nie przymierzając na domowej wojnie, nie bierze się jeńców i trzeba się bronić. Często jedynie przez atak. Zdarza się, że aktor lub aktorka ratują się bardziej spektakularnie, niż mogliby to sobie sami wyobrazić. Zapraszamy.
Uwaga. Uwaga, proszę Państwa, już mamy. Emocje sięgają zenitu. A oto te słowa, które będą kluczem.
Rozsuńmy się, słuchajcie, żeby było widać, bo to tutaj jest też napisane.
Tak.
Brudna skarpeta.
Brudna skarpeta, rabarbar, ogórek
Rabarbar.
Na Boga, pana, tuż to koń w spaghetti!
na... Ojej, piękne.
Tuż to koń w spaghetti.
Na Boga, tuż to koń w spaghetti.
Spaghetti.
Podobają?
Wszystkie.
Wszystkie są super.
Bierzemy wszystkie.
Tak? To w takim razie, słuchajcie, tym razem bierzemy wszystkie.
Tak, ale tylko zostawcie nam. Tylko zostawcie nam, żebyśmy widzieli.
Dobrze? Dobrze.
Ale tu będą wtedy wisiały.
Tak?
Tak.
Dobra, damy sobie radę.
Dobra, dam radę.
Zwracam właśnie uwagę, że Pietka powiedział, że da sobie radę bez przypominajki na ekranie. No cóż, wrócimy do tego.
Zaczynamy.
Agata! Agata, zobacz! Jaki dorodny ogórek!
Idąc za sugestiami publiczności, Ania z Adamem dochowali się ogóra, który uratował ich małżeństwo. Jacek wił się w pralni, próbując pośród gaci i skarpet wyznać miłość Marysi, a Konrad z Pietką z niewiadomych powodów postanowili podbijać show biznes. Sprawy, szczególnie te sercowe, szybko się jednak skomplikowały.
A co pana tak dzisiaj nastrój opuścił?
Aj, wie pan. Nie uwierzy pan.
No.
<laughs> Nie, to się nie uwierzy pan. Nie, nie. Nawet nie będę panu opowiadał, bo wie pan co, no.
Proszę próbować.
Ma pan babę?
Tak mi się wydaje, że teraz chyba powinien powstać jakiś wiersz, ewentualnie piosenka, ponieważ mamy fantastyczne słowa. Oto one.
Nie mam baby, tylko cień. Baba za mgłą, gdzieś tam hen. Ostrze wbija się w me serce i samotny jestem tak. Nie mam baby, tylko cień. I to wszystko kiepskie jest.
Gdy masz babę, nie jest źle, lecz gdy czasem przyjdzie dzień, wtedy ostrze wbije ci sekatorem lub widłami, a ty chciałeś tylko żyć i w mgle marzeń gdzieś się skryć.
Nie mam baby, tylko cień. W moim sercu nie ma jej. Pańska baba to zły człek, skoro sekatorem bije w pański piękny łeb. Pańska baba to zły człek, skoro w ten bajeczny łeb sekatorem bije.
Pamiętacie, jak Pietka deklarował, że bez napisów da radę?
Dobra, dam radę.
Damy sobie radę.
No to zobaczymy, jak mu się uda.
Czekamy na Państwa komentarze na Jeden Teatr Online oraz na Facebooku Impro Ataku oczywiście. Ale tym razem w tej scenie, jak zrozumiałem, powinien być powiedziany jakiś rewolucyjny wiersz, w którym będą użyte słowa.
Ten zapach otworzył we mnie przestrzeń.
Przestrzeń na doznania przestrzenne. Czy czujesz tę przestrzeń?
Czuję, czuję, czuję. I do tych słów przestrzennych radość wykreuję. Słowa niech się jeszcze raz ukażą, gdyż me oczy o nich marzą. Gdzie te słowa? Na ekranie, na ekranie jest czekanie. Czarny ekran tutaj kwili. Czy widzicie, moi mili?
Nie ma słów, jest tylko przestrzeń.
Przestrzeń oraz zbite kleszcze. Prowadzący nie kumają, że bez słów się
Się rymy nie zlepiają.
krzesło. Krzesło było słowem, więc my krzesłem idźmy owem! Pęcherz tam też się pojawił, pęcherz wszystkim się objawił, pęcherz tak on wypełniony, wypełniony duszą żony. Żona, żona, mocium panie, to nie Fredro, to czekanie. Wiem, że mogę, moja miła, cię poślubić, jeśli siła w twojej ręce, w twojej dłoni, w twoim ciele mnie poskromi. Jesteś mą miłością, luba. Kocham ciebie, gdyż ma zguba w twoich oczach szklistych, bladych jest jak torf zielono gniady. Gniady jest też koń stworzony, który pykał obce żony. Żono, żono, cóżeś ty, tyś spełniała moje sny, aś ty teraz poleciała za źrebakiem, moja mała. Wiem, że młodszy, wiem, że żwawszy, ale kurwa oko patrzy. Co ty robisz, moja luba? Mi przy tobie tylko zguba. Wiewiór uciekł pokitrany. A wiewióra poszła w kany.
Uspokój się, kochany.
Tym razem po napojach wyskokowych nasi wspaniali aktorzy zaczynają mówić Szekspirem od zdania.
Czemu wdziałeś szaty matki? Wszak ona nosiła je zawsze, wtedy gdy z ojcem szli na zaplecze, za kulis, za sznur. Tam, gdzie zawsze. Nosisz to teraz? W sumieniu swem?
Pachoł ukryty, za kolumną stał zakryty. Pachoł słyszał każdą naszą rozmowę, kiedy ona zaczęła tę płomienną przemowę.
Nie mów! Nie chcę wiedzieć! Milcz już lepiej!
Milczeć? Milczeć nie mogę. Milczeć myślałem wiek cały. Teraz jestem taki malutki, tak mały, a miałem być wielki, miałem zawojować świat cały. Uderzmy wreszcie w te dzwony, w cymbały! Powstańmy z kolan!
Wszak duchem jesteś! Nie możesz stać! I kolan nie masz, psia mać!
Co mam więc zrobić? Iść dalej, czy też iść spać?
Kładź się, duchu! Ja spocznę przy twym uchu. Będę ci szeptał pieśni o matce, którą zgładziłeś za pomocą sałatki.
Uciekam zatem do mojej komnaty, a tu przed tobą zostawiam me zakrwawione szaty.
Brawo! Ale państwo pięknie wystąpili. Gratulujemy. No.
Pięknie.
To jest coś niesamowitego, że państwo takie rzepakowe tutaj przedstawienia dajecie.
W środku pola rzepakowego teatr, no kto by się spodziewał.
Gratuluję, no. Uszanowanie.
A właśnie, tak.
Dostaliśmy dofinansowanie w ramach programu Kultura w Rzepaku.
Ojej, no brawo.
No i to by było na tyle. Kultura w rzepaku. Okej. Zapraszamy na naszego Facebooka, na strony ITO oraz Jeden Teatr Online. Znajdziecie tam informacje o naszych planach i wydarzeniach. Bilety na spektakle online możecie kupić na www.artkombinat.pl. Kupując taki bilet, zdobywacie możliwość zobaczenia całego spektaklu oraz wspieracie artystów.